Mm-hmm, mm-hmm, yeah, yeah. So brand uh, new, uh, yeah. You, you, check, you, check, yeah, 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 check, check. Goddamn.
Hej wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was na kanale Nieoczytana. Dzisiaj przychodzę do Was z moją wieczorną rutyną, bo dużo osób pisało, że oni to lubią oglądać rutyny. Też je lubię oglądać, także stwierdziłam, że nagram coś takiego. To będzie rutyna typu self-care, bo po prostu potrzebuję dnia resetu. Wczoraj mnie nie było cały dzień u siebie. Dzisiaj też tak naprawdę pół dnia mnie nie było, więc jestem trochę zmęczona po tym wszystkim. Dzisiaj będzie właśnie taki dzień trochę poświęcony mi. Teraz jest około szesnastej trzydzieści, ja to będę nagrywała, dopóki nie pójdę spać. Jestem już po jedzeniu, w sumie to zrobiłam wszystko. Będę czytać Wybrańców, w sensie kończyć, bo zostało mi chyba, nie wiem, siedemdziesiąt stron, także kończę w końcu. Kończę w końcu. Jak pokazywałam chyba na pierwszym filmie, to tam mówiłam o tym i ja w ogóle zostawiłam tą książkę na dwa tygodnie i do niej wróciłam dopiero teraz, bo po prostu ym, nie wiem, bo dowiedziałam się przez jakąś recenzję, że dopiero od dwusetnej strony zaczyna się coś dziać i ja skończyłam na dwieście czwartej, także moja intuicja jest zdecydowanie zawodna. I ten ktoś się nie mylił, oczywiście od dwusetnej strony zaczęło się robić już lepiej. I naprawdę ja tak się cieszę, że zaczęłam znowu t-, tą książkę, wzięłam ją do ręki, znowu zaczęłam ją czytać. I to jest książka, której ja gatunku nie potrafię określić. Nie wiem, czy to jest fantasy, czy, czy sci-fi, czy może jeszcze coś innego. W każdym razie jest bardzo fajna, mi się Wybrańcy na razie mega podobają. Także doczytam je dzisiaj i nie wiem, zobaczymy, co tam jeszcze będę robić. Was zapraszam do oglądania. I jak już powiedziałam na początku, będzie to rutyna typu self-care, czyli ja dam sobie tak jakby mm, pełen relaks, jeśli wiecie, o co chodzi, taki odpoczynek dla ciała i dla duszy. Y, uważam, że jest to bardzo ważne, żeby jak raz na jakiś czas poświęcić sobie trochę czasu, czyli sobie tak psychicznie i fizycznie. I uważam, że też to jest ważne teraz, bo mamy koniec roku i żeby tak odpocząć sobie już po wszystkim, y, tak jak ja, ja już mam w sumie koniec, bo mam oceny powystawiane, y, i generalnie no, czekam tylko teraz na zakończenie roku. Ja kończę, y, teraz tą moją szkołę i w przyszłym roku idę do następnej. Y, także będzie to naprawdę bardzo stresujący czas dla mnie. Nie chodzi mi tutaj o jakby wakacje może jeszcze nie, chociaż końcówka wakacji na pewno. Na pewno będę się bardzo stresować, bo ja siebie znam <laughs> i wiem, że tak będzie. Ale zobaczymy. Także dzisiaj, e, pokażę Wam, co robię w taki wieczór, mm, który poświęcam tylko i wyłącznie sobie i swojemu dobru.
Sorry, did I say something wrong? Pardon me for breathing, which I never do anyway, so I don't know why I bothered to say it. Oh God, I'm so depressed.
Dobra, słuchajcie, zostało mi ostatnie dwadzieścia stron Wybrańców. Dlaczego ja zostawiłam tą książkę wtedy, to ja nie mam pojęcia i to jest jakieś nieporozumienie, ale o nich powiem Wam coś więcej później. Teraz idę jeść, bo jestem piekielnie głodna, ale pokażę Wam przepis na moje pancake'i, o które ktoś tam mnie pytał na Instagramie i ktoś też mnie pytał w mm, komentarzu na YouTubie. Mm, mam przepisów kilka, ja je robię tak na wymiennie, w sumie wszystkie smakują prawie tak samo, ale pokażę Wam ten najbardziej prosty i najbardziej uniwersalny przepis, który każdy może sobie zrobić zawsze. Tak naprawdę. Yy, także idziemy jeść, a później Wam coś powiem na temat wybrańców. <laughs> Do przygotowania takich pancake'ów będziecie potrzebowali jednego banana, jednego jajka i odżywki białkowej z mąką. Można je dawać na wymiennie. Pierwszą rzeczą, którą robicie, to oczywiście obieracie banana ze skórki i wrzucacie go do miski w taki sposób, jak widzicie tutaj na filmie. Później go musicie rozmlaskać widelcem i go w taki sposób ładnie, żeby było jak najmniej grudek. Dodajemy jedno jajko, po czym dodajemy odżywkę białkową z mąką. Tak jak powiedziałam, można to robić na wymiennie, można je mieszać, chociaż zawsze polecam dać chociaż trochę mąki, bo lepiej się po prostu te placki później przewraca. Mieszamy wszystko i tak naprawdę ciasto to już mamy w stu procentach gotowe. Smażymy to na patelni i nie bójcie się o te grudki, to jest tylko banan, więc wszystko jest w porządku. No mniej więcej wyglądają tak. Ja je najbardziej lubię podawać ze skyrem i z masłem orzechowym, także efekt końcowy nie wygląda jakoś zbyt pięknie, aczkolwiek są bardzo dobre i polecam. Sorry od razu za szczekanie psów, jeśli chcecie wiedzieć, jak wygląda moja rutyna pielęgnacyjna, pomijając, że wyglądam jak zdechły szczur, to yy, pokażę Wam szybko, czego używam i słuchajcie, ja jakby kompletnie nie jestem w tym temacie za dobra, zresztą jak widać. Takie, wiecie, typowo pielęgnacyjna rutyna by nigdy nie miała miejsca, gdybym nie dostała prezentu, typowo yy, właśnie z takimi kosmetykami, co w sumie mi się podoba, bo zresztą spodobało mi się takie Nakładanie różnych rzeczy, także ja Wam szybko pokażę, czego używam. Pierwszym no to jest balsam do demakijażu, w sensie demakijaż no to wiadomo zawsze się robiło, yy, ale dokupiłam sobie z tej samej serii, co mam resztę, taki balsam. Nie jest to zwykły taki, wiecie, ja zawsze używałam płynów, a teraz jest balsam, taki różowy, bardzo ładnie pachnący. I widzę, że dla mnie będzie mega wydajny, bo jakby ja nigdy nie nakładam dużych makijażów i po prostu mało zużywam, jakby na jedno zmycie, a też bardzo dobrze to robi. Także jest świetny jak na razie. Po użyciu tego balsamu myję twarz musem do twarzy, który z tego co widzę tutaj z tych wszystkich moich rzeczy będzie najmniej wydajny, bo używam go dosłownie od niecałych dwóch tygodni, a już nie mam go dosyć sporo. Także no jest, no nie będzie jakiś bardzo wydajny, ale generalnie ma świetną konsystencję, ładnie pachnie i jest super tak samo jak poprzednik. Po umyciu już takiej twarzy, wiecie, głównym takim oczyszczaniu, to tylko spryskuję ją tonikiem, też z tej samej serii, który pachnie już najlepiej z tego wszystkiego. Ja się zakochałam w zapachu tego toniku, on jest przecudowny. Daję go zazwyczaj na wacik i po prostu wacikiem wcieram w twarz. Naprawdę kocham ten zapach, on jest obłędny. Taki mleczno jakiś, nie wiem, ciężko mi stwierdzić, ale jeśli szukacie toniku, który pięknie pachnie, to tylko ten jest przecudowny. I już ostatnią rzeczą, którą daję po spryskaniu twarzy tym tonikiem, to jest mleko do twarzy, yy, takie z zielonej herbaty. W sumie to yy, nie wiem, co powiedzieć na jego temat. Jest w miarę w porządku, <laughs> że tak powiem. Także ja używam tego wszystkiego, co teraz Wam pokazałam. Yy, szybko idę właśnie zrobić swoją pielęgnacyjną rutynę i później powiem Wam coś o wybrańcach, bo skończyłam je piętnaście minut temu w wannie, jak leżałam i to aż mi się łezka wokół zakręciła. Dobra, także ja się już nie mogę doczekać, kiedy Wam powiem o wybrańcach. Na razie idę umyć twarz i przychodzę do Was rozmawiać o książce. Dobra, jeśli chodzi o wybrańców Weroniki Roth, to była taka petarda, słuchajcie, że od tej dwusetnej strony to się robiło dużo lepiej niż, wiecie, od pierwszej do dwusetnej, rozumiecie, o co mi chodzi. Moja intuicja mnie zawiodła, bo ja jakby zostawiłam tą książkę od dwieście czwartej strony, jakby nie ruszałam jej w ogóle, po prostu jej nie czytałam. I to był mój błąd, ale cieszę się, że przynajmniej dałam jej szansę znowu i po nią sięgnęłam i rzeczywiście ją skończyłam. Naprawdę To, co się dzieje dalej, no to jak dla mnie rekompensuje całość. I ta książka ode mnie dostała pięć na pięć gwiazdek, bo jest prześwietna i przecudowna. Tak w ogóle ona ma pięćset dwadzieścia stron, jeśli kogoś by to interesowało. Więc tak jak mówię, do dwusetnej jest takie spoko, ale nie jakieś ekstra, a później się robi naprawdę, naprawdę sztos totalny. Yy, bohaterowie, no główna bohaterka jakoś tam jest fajnie wykreowana, bo yy, ma ona swój charakterek, niekoniecznie dobry, ale, ale go ma. I tak jak mówię, nie jest też taka, taka wiecie, taka typowa główna bohaterka. No nie, ona jest taka trochę inna. Yy, też taka nie jest właśnie schematyczna i to podobało mi się. Oczywiście ciężko ją było polubić, bo jednak była dosyć mm, wredna. Nie zawsze, ale zdarzało się, że była wredna i po prostu no ciężko ją było polubić, ale generalnie to była bardzo fajną główną bohaterką. Mówię, nie była taka, wiecie, schematyczna i banalna. Miała swój charakter, co mi się bardzo podobało. Był też wątek romantyczny, ale nie był on taki, wiecie, chamski wątek romantyczny, że nagle w ogóle przyćmił on wszystko inne. Nie, on był zupełnie dobry, co mi też się podobało, że jakby wiecie, ten, ten, ten wątek romantyczny, romantyczny tak nie wyszedł przed całą fabułę, no bo wiecie, czasami książka jest powiedzmy o czymś tam i nagle bum, ktoś się w kimś zakochuje i normalnie to wychodzi naprzód, a tamten główny, powiedzmy, główny problem książki jakby schodzi na drugi plan, co jest niefajne. Tu się to nie zadziało, na szczęście był on mega fajny i taki dziwaczny trochę, bo jednak nikt by się go raczej nie spodziewał i generalnie ta książka kompletnie nie jest przewidywalna. Jak ja sobie o niej myślałam, yy, wiecie, zanim, wiecie, zanim ją w ogóle skończyłam, myślałam o niej, jak byłam w trakcie jej czytania, to kompletnie bym nie doszła do takiego wniosku, że to tak się wszystko potoczy. Yy, zupełnie nieprzewidywalna książka, przynajmniej dla mnie. Wydaje mi się, że dla większości. Więc ciężko było rozgryźć wszystko, co tutaj się działo i generalnie bardzo Wam polecam ją przeczytać, jeśli lubicie takie niebanalne książki. To jest chyba science fiction albo fantastyka z elementami trochę postapokaliptycznymi. Ym, może to ostatnie najmniej, ale wydaje mi się, że właśnie tutaj tak science fiction i fantastyka to tak się na przemian tu są. Ym, jest też tutaj trochę postapokaliptyczny, ale to tak już w mniejszej części, tak elementy ma tylko, ale tak jak mówię, główne to tak dla mnie science fiction i to fantas-, fantasy po prostu tak się przeplatają. Nie uważam też, że ta książka jest dla każdego, bo jednak każdy lubi coś innego, ale wydaje mi się, że Większość osób ją polubi. I teraz jestem dosyć rozdarta, bo nie wiem, co zacząć czytać. Yy, jeszcze do paru dni wstecz myślałam, że zacznę sobie czytać Cień Utraconego Świata yy, pana Jamesa Islingtona. Islingtona czy pani? Pana chyba. I ja generalnie przeczytałam tej książki prolog i dwa rozdziały i stwierdzam, że to jest taka, wiecie, ciężka fantastyka. Ciężka, nie ciężka, taka skomplikowana po prostu i z dużym pewnie światem. Zresztą jak widać. <laughs> Więc ja ją bardzo chcę przeczytać w tym miesiącu, w sensie ja pragnę ją przeczytać w czerwcu, ale wydaje mi się, że zacznę ją czytać dwudziestego któregoś tam czerwca, powiedzmy, żeby jakby, wiecie, dokończyć ją, jakby zdążyć ją przeczytać do końca. Wiecie, o co mi chodzi, żeby nie rozwlekać tego czytania tak na dwa tygodnie na przykład, bo ze mną by to było możliwe. Yy, I nie chcę właśnie tego robić i chciałabym, dlatego stwierdzam, że lepiej będzie ją zacząć dwudziestego któregoś tam czerwca, bo będę miała większą motywację, żeby ją skończyć na przykład, nie wiem, w cztery pięć dni, a nie w dziesięć czy czternaście. Yy, także to jest mój plan. Zacznę ją dopiero dwudziestego któregoś. A teraz y, mam tutaj trzy książki. Y, to jest Red, White, Royal Blue, Heart Comfort i... <laughs> Boże święty. <laughs> Jaką stronę ja tu? Mam tutaj trzy książki, y, które myślę, że którąś z nich zacznę. Y, jedna to jest Red, White, Royal Blue, druga Heart Comfort i trzecia Iskra. Iskra, czyli drugi tom Ksiąg Skór. Y, pierwszy to był Tusz, o którym mówiłam kiedyś tam w, w wrap-upie chyba. Mm, nie wiem, co z tego zacząć. Chociaż w tych dwóch pierwszych książkach, czyli w tych, jest tutaj wąt-, są tutaj wątki y, homoseksualne i generalnie wydaje mi się, że głównymi wątkami tych książek będą właśnie takie romanse i tak dalej. Mm, ja ostatnio czytałam podobne dwie książki i nie wiem, czy mam ochotę na romanse. Tak ogólnie nie wiem, czy mam ochotę na romanse. Tutaj, przynajmniej w pierwszej części tego nie było za bardzo wątków romantycznych. Skupialiśmy się na czymś innym i wydaje mi się, że to jest takie bardziej na teraz dla mnie, więc może te dwie sobie jednak zostawię na później i przeczytam sobie ten drugi tom yy, Ksiąg Skór. A bardzo chcę przy-, przynajmniej ten drugi przeczytać w czerwcu. Trzeci nie wiem, ale drugi na pewno chciałam przeczytać w tym miesiącu. Trzeci najwyżej w lipcu, bo tak sobie to rozwlekam, to czytanie tej trylogii czy tej serii po prostu. Wydaje mi się, że powinnam go tak łyknąć, bo on ma trzysta pięćdziesiąt, no trzysta sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiem, trzysta osiemdziesiąt stron mm, ma ten drugi tom. No nie jest to jakoś tak bardzo dużo. Mm, I też po prostu Luźno się to czytało, przynajmniej pierwsze mi się czytało bardzo tak, wiecie, luźno, swobodnie, przez tą książkę można tak płynąć. Mam nadzieję, że przez ten drugi tom również będzie można sobie płynąć jeszcze bardziej. Także ja zacznę czytać chyba to. Ja sobie w międzyczasie jeszcze podczytuję Świat Zofii. To ma chyba pięćset stron. Jestem dopiero na osiemdziesiątej którejś, bo jakby ja nie mogę tego czytać, wiecie, tak od razu na przykład, nie wiem, żeby przeczytać sto czy dwieście stron. To jest zdecydowanie dla mnie za dużo jak na tą książkę. Ona mówi generalnie o filozofii. <laughs> To jest taka książka właśnie o filozofach. W tym sensie, że tam dziewczynka dostaje listy od filozofa i on tam opisuje na przykład, jak tam, jakie tam spojrzenie na świat miał Sokrates, czy jakieś tam inni dawni filozofowie sprzed naszej ery. Ciekawe, ale tak jak mówię, nie mogę tego czytać tak dużo. Mam nadzieję, że skończę ją tak do zakończenia roku, czyli do dwudziestego piątego. Bo ja ją tak, wiecie, co dwa, trzy dni po nią sięgam i czytam na przykład pięćdziesiąt, czy tam, no pięćdziesiąt za dużo, <laughs> może czterdzieści, trzydzieści stron, bo tak jak mówię, no jest dosyć ciężkie. Znaczy ciężkie może nie jest, ale jednak, tak jak mówię, czytając te listy, które ten filozof tam wysyła do tej dziewczynki, mm, może się dużo rzeczy pomieszać, jakby jak się czyta za dużo tego na raz. Przynajmniej ja tak mam. Yy, to też nie jest książka moja, bo to jest książka, którą dostałam, yy, po-, pożyczoną w sumie od yy, mojej pani nauczycielki, więc jest też do oddania, dlatego mam taką motywację większą, żeby ją skończyć przed zakończeniem roku. Yy, także to są moje plany czytelnicze na następny mm, tydzień, parę dni, nie wiem, zobaczymy. Teraz chyba idę sobie może zrobię jakąś maseczkę na twarz. Ja nigdy tego nie robię, ale wiem, że mam mm, maseczkę. W sumie to mam w takiej tubce, y, te takie ciemne, w sensie z tym węglem, czy coś takiego. <laughs> Jak ja mówię, jestem kompletnie ciemna w tych sprawach, zresztą widać. Um. <laughs> Pójdę sobie zrobić maseczkę i może sobie albo coś poczytam, albo coś pooglądam jeszcze, może jakiegoś Netflixa. Wkręciłam się w Dynastię właśnie ostatnio i yy, ja już dawno ją zaczęłam i teraz do niej wróciłam. Znowu jestem już na tam drugim sezonie, nawet nie wiem na którym odcinku, bo jak ją oglądam, to tak, nie wiem, dwa, trzy pod rząd, więc ja też tak nie pamiętam, ale na jakimś początku, z tego co mi się wydaje, jestem na początku drugiego sezonu Dynastii. E, także no, może sobie coś obejrzę, albo też sobie coś poczytam, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie idę sobie zrobić maseczkę i widzimy się zaraz.
I to by było już na tyle z tej dzisiejszej wieczornej rutyny. Ja mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie coś po sobie na dole, a ja lecę spać, bo jest zaraz dwudziesta czwarta albo już dwudziesta czwarta, także widzimy się w kolejnym filmie.